A więc witajcie, kochani, z tej strony A D H D dwadzieścia dwa, jest dzisiaj ze mną Ciserk, dzień dobry.
No siema.
I dzisiaj taki cicho, ciemny odcineczek będzie, a mianowicie będziemy bawili się w ciche zabijanie, czyli tłumiki i tak dalej. I takie kilka punktów wstępniakiem jak zawsze. Czyli pierwsza rzecz, yy, żeby grać cicho, musimy być niewidoczni dla przeciwnika. Żeby być niewidocznym dla przeciwnika, musimy mieć, znaczy przydałby się nam skill drużynowy. To są te skille, które się naładują, jak zdobywamy punkty drużynowe. Do cichego grania przy, przydają nam się skille typowo snajperskie, bo snajper posiada taki skill, który zmniejsza czas, yy, jaki jest poja-, jaki on jest pojawiony, jakim on się pojawia na mapie, zmniejsza tam szybkość biegu chyba i tak dalej, i tak dalej. Jest po prostu kilka takich rzeczy, które sprawiają, że jesteśmy mniej widoczni dla przeciwników. Czyli pierwsza rzecz, dostosujmy sobie skille drużynowe w zależności jak cicho chcemy być. Czy chcemy być niewidoczni, czy chcemy być szybcy, żeby nas nie wykryli. Druga rzecz. Żeby grać cicho, trzeba grać samemu lub ewentualnie w dwójkę. Grupą nic się nie ugra cichemu w Battlefieldzie cztery, ponieważ od razu was ktoś wykryje. Najlepiej grać samemu. Y, czyli trzeba być ogólnie skupionym i głównie polegać na sobie. I to jest ciężkie. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz. Żeby być, to jest, co jest nawiązaniem do pierwszego zresztą. Żeby być niewidocznym na mapie, trzeba używać tłumików. Trzeba pamiętać, że tłumiki zmniejszają specy-, z-, pogarszają specyfikację broni. Więc tutaj też trzeba uważać. Więc nie przesadzajmy z tymi tłumikami, czyli nie dawajmy go do wszystkiego tak jak ja, bo na przykład do pistoletu możemy oddać kilka strzałów głośnych normalnie, żeby szybciej się pozbyć kolesia, który nas zobaczy. No ale to wszystko według uznania. O właśnie, no ty masz normalnie, ja mam z tłumikiem, nie? Pół magazynka w kolesia wywalić muszę, no nieważne. To jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz. Ciche granie może mieć róż-, kilka różnych celów. My dzisiaj się zajmiemy cichym zabijaniem, ale ciche granie na przykład może też polegać na cichym zajściu przeciwnika od dupala strony, żeby mu zrobić takiego małego mindfucka. Jak to oni przejmują E, a my przecież wszyscy jesteśmy na C, przecież ciśniemy ich do przodu, nie? A my nagle tak z dupy przejmujemy im E i wszyscy się wycofują. Czyli o tym też trzeba jak gdyby dostosować i siebie i dostosować klasę postaci od cichego zadania, które chcemy mieć. Na przykład cichy technik może, yy, wiesz, znaczy polegać, polega on na tym, że w cichy sposób podsadzamy gdzieś miny w takim miejscu, gdzie wróg się tego w ogóle nie spodziewa i nagle jedzie i tak nic to nic zowąd wybucha. Cichy snajper, no to oczywiście zabijanie, nie od pleców. Ciche wsparcie to jest robienie cichej dywersji z dużą ilością pocisków i tak dalej, i tak dalej. No nieważne. Będziemy biegali w dwójkę, ja tutaj czasem będę ci podglądał mawę, żeby nie przeszkadzać, jak będziemy jakąś fajną akcję robili. Bo ciche akcje też się przydaje komunikacja. No ale to już tutaj zależy, czy gramy samemu, czy z kimś. Okej, idziemy. Co tu się dzieje, masakra.
Wrzucę tu znacznik.
Dobra, dobra.
O, wykryłam jakiegoś przeciwnika jednego. Kurde.
Ło, koleś!
Się tam zajść, bo się zespełniłem przez przypadek na innym punkcie. Mhm.
Dobra, dobra, dobra. Łoj, motherfucker, okej.
Okej, już.
Okej.
Jestem na tobie.
Dobrze, dobrze, cichutko, cichutko. Ojo!
O.
Ej! Myślałem, że tam jest koleś w postaci murków strasznie mnie tnie. Masakra jakaś. No kurde, tędy nie wejdę. No ja siebie zdradziłem już. Mam po cichej grze. No właśnie. Ja się stąd wycofuję, ja spróbuję ich obejść. Fuck! No. Mamy cichą akcję z... rozwaloną. Mają tu czujnik ruchu. Auf! I koleś jest obok tego jeepa, wchodzi do budynku, no i milik A D H D dwadzieścia dwa. Cisark, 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 Ciserk, Ciserk, tak.
Tak. No.
Eee, kolejny odcinek z Podskiluj z A D H D, cichociemny. Mam nadzieję, że ci coś dopowiedziałem. No jeszcze sobie tutaj chwilę pogramy, więc tamten.
E, jeszcze tutaj po cicho ciemnimy. Ale trzymajcie się do następnego odcinka. Zgłaszajcie się, bo coraz mniej zgłoszeń jest. Nie będzie odcinków. Co wtedy nie będzie konkursów o grę z Rojem. Na razie, trzymajcie się.
Devil, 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 devil.